Siemano, mamy rano, siemano, mamy żniwa. Z tej strony Patryk T dwadzieścia pięć, ja witam was w kolejnym vlogu. Właśnie czekam na kombajn. I kosimy dzisiaj owiec, pszenicę jarą, pszenżyto ozimę, e, czyli wszystko. Mam nadzieję, że zdążymy, nadają jakieś burze. Jakieś burze nadają po południu koło szesnastej, siedemnastej, mamy godzinę w pół do dziesiątej. Kombajn właśnie się wyłonił zza zakrętu, więc widzimy się za chwilę, jak już będziemy na polu. Ara. Jest okej. Oporowo kurzy się ładnie. Ruskim już pojechałem, tam było sześćdziesiąt dwa ary, pojechała pełna przyczepa. No trochę brakło do stu procent w zbiorniku, ale siedemdziesiąt pięć było. Wysypaliśmy w locie i potem na końcu jeszcze dosypał mi trochę. Jesteśmy na kolejnym polu, również sześćdziesiąt pięć arów i już się świecą koguty siedemdziesiąt pięć. Powiem wam, że owiec sypie. Ale na razie kosimy działki, na których rok temu była kukurydza. Więc też to ma pewnie duży wpływ, bo jest dobre stanowisko po kukurydzy. No ale mamy skoszone około hektar trzydzieści, już dwa zbiorniki. Także jest okej. Nie ma słońca, są chmury. Ale kurzy się za kombajnem, łuski z headera lecą, więc powinno być suche. Jak widzicie, rżysko zielone, ale to u nas wszędzie tak jest. Po tych deszczach, gdzie bym nie widział, gdzie bym nie jechał samochodem, wszędzie są rżyska zielone w tym roku. Nie ma reguły. Nie wiem, czy będziemy sypać, czy jedziemy na kolejne pole. Ja jestem na razie zadowolony. Drugi zbiornik. Baja. A od siedemdziesięciu pięciu do stu to już naprawdę dużo nie brakuje w tym kombajnie, więc jak, na, jak najbardziej na plus.
Tutaj dookoła moja kukurydza rośnie. Też bardzo ładna, wodę ma, ciepło ma, kolby są ładne. Więc wszystko jak na razie jest baja. Dobra, zatrzymamy się, niech oni wyjadą. Nie wiem, czy będziemy sypać, czy nie. Ale chyba nie. Nie ma gdzie, bo tu jest wszędzie wąsko. Pole ma osiem metrów szerokości, więc nawet nie ma opcji tutaj sypać. No, jedziemy na kolejne pole. Więc widzimy się na kolejnym polu. Wyjeżdża New Holland. Kurwa, tak jest! <laughs> Szymon pokazuje, że sypie, kurwa, dobrze. Musi sypać. Przyczepa trochę za mała do John Deere'a, no ale innej nie mam, więc co ja poradzę. Widzicie, w okolicy dopiero kombajny ruszyły u nas. Jeszcze zboża stoją. Wczoraj sąsiad wyjechał, skosił pszenżyto trochę. Też ładne, suche, więc też dzisiaj pewnie już kosi, bo kombajnu nie widziałem na tym. Kombajnu nie widziałem na, na podwórku i jednak będziemy sypać teraz na drodze. Także podstawiamy się i sypiemy drugi zbiornik. Baja. To mi się podoba. Sypiemy drugi zbiornik. Hektar trzydzieści skoszone, drugi zbiornik. Baja. Pięknie. Pięknie sypie. Kurzy się. Kurwa. Dawaj. Szymon się cieszy. Nagram trochę materiału, pewnie będą nawet dwa vlogi z tej akcji, z tych żniw. Zobaczymy, jak to wygląda. Chcę wam po prostu nagrać wszystko jak jest. Dobre pola, słabe pola, jak to wygląda. Nie będzie czarowania. Druga pełna przyczepa. Jedziemy. I sypiemy czwarty zbiornik. Pełniutki. I się nie zmieści. Mamy wysypany czwarty zbiornik. Owsa było około trzech hektarów. dwa osiemdziesiąt do trzech hektarów około. Mamy wysypane trzy pełne zbiorniki i jeden trzy czwarte.
Także owies na plus w tym roku. Nie mam pojęcia, jaką to ma wagę, ale trochę waży. Dostało dużo wody na wiosnę, więc powinno to trochę ważyć. Powolutku, bo przyczepa ma wąską oś, żeby to się nie chciało przechylić na bok. I teraz jedziemy w pszenżyto. Kombajnem musi niestety jechać naokoło, bo nie ma przejazdu żadnego. A ja tutaj przez pole na szos i do domu wysypać. I jedziemy w pszenżyto. Pogoda bardzo nieciekawa. Wszędzie się chmurzy dookoła. Nadają burzę na około szesnastą, jest godzina w tym momencie za piętnaście dwunasta, na czwartą nadają deszcz. Tu już jedna chmura poszła bokiem, mam nadzieję, nie padało nigdzie. I lecimy teraz kombajnem, się zejdzie ze dwadzieścia minut, zanim przejedzie na pszenżyto naokoło. No i ja też muszę jechać zwalić. Żmijkę musimy przestawić jeszcze. I jedziemy. Jak widzicie, rżyska wszędzie zielone u nas. Także owiec zakończony. Trzy pełne zbiorniki, jeden trzy czwarte. Z około trzech hektarów. Jest okej. Widzimy się później. Lecimy pszenżyto. Na tej działce akurat dość fajnie nie sypie. Dopiero mamy wysypane trzy czwarte zbiornika. No i teraz przejedzie jeszcze w tej we w te, dosypię do pełna. Kurzy się, to znaczy, że suche. Dlaczego nie nagrywasz?
Taki zapierdol, że nie ma czasu.
<laughs> Około hektara skoszone. Czubata przyczepa. Na przyczepie jest trzy czwarte zbiornika i pół zbiornika. Czyli jakieś dobre cztery i pół tony, może nawet pięć. Nie no, pięciu nie będzie, około cztery i pół tony. Jadę to zawieźć, biorę ruskiego, wracam na pole, mamy tu jeszcze około hektara do skoszenia. Tutaj górka, nic nie było praktycznie. Można powiedzieć, że dwadzieścia arów nie było nic. Wezmę kamerę na głowie, posłuchacie sobie, jak on ładnie chodzi, jak się rozpędza po drodze.
Wyjeżdżamy na drogę. Na przyczepie trochę jest. Dobra, i wyjeżdżamy, dobra. Powolutku, pomalutku. Dobra. I zając! Widzimy się z powrotem na polu, jak będę już ruskim jechał. Jesteśmy znów na kolejnym polu, tym razem nad rzeką. Z tamtych dwóch hektarów była ta czubata przyczepa. Potem jeszcze jeden pełny zbiornik na, na ruskiego. I przywiózł tutaj około tony, może półtorej tony w zbiorniku. Wjechaliśmy nad rzekę, również pszenżyto, tylko inna odmiana. Pole sześćdziesiąt arów. Zobaczcie, kłosy na górce, na piasku. Wygląda to fajnie, tutaj wymokło na końcu. Pójdziemy zaraz tam na dołek, zobaczymy, jak tam to wygląda. No i liczę, tutaj zaraz zbiornik wysypiemy. I znów jadę ze zbiornikiem, tą przyczepą i przyjadę ruskim. No to z tamtego pola by wyszły trzy czwarte zbiornika, pół zbiornika oraz pełny zbiornik. Czy można powiedzieć, że dwa i pół zbiornika i tej tonę przywiózł. Nie ma tragedii, tym bardziej, że tam mówię dwadzieścia arów nie było nic. Po prostu susza zebrała żniwo. I taka ziemia po prostu, że tam goła ziemia była, no. Kombajn kosi. Powoli to idzie. Godzina jest pół do trzeciej. Zostało jeszcze około czterech, pięciu hektarów jeszcze. Ale pszenica to będzie szła szybko, bo również około sześćdziesięciu arów nie ma nic. Bo było bardzo mokro, woda stała przez miesiąc i tam po prostu nie ma co kosić. Tutaj właśnie kosimy pszenżytko i... I plon jest zadowalający na razie. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie ta druga odmiana. No tamta odmiana, mówię, około czterech, czterech i pół sypała może. Czyli tragedii nie ma, rewelacji nie ma, zobaczymy tą. Tu jest też lepsza ziemia, tu jest nad rzeką, to jest lepsza ziemia, trochę gliny, trochę tego. A tam to taka zwykły, zwykły piachuder tam był. No. Kurzy się, czyli suche. Co tu robisz?
D J, na D J-a się robi.
<laughs> Pomaginier mój, zobacz, tak się rozjebał. No. <laughs> Żniwuje ze mną.
Ale on ma ładny dźwięk z zewnątrz. Pszenżyto wykoszone. Teraz ciśniemy pszenicę jarą. Mam już tutaj cały zbiornik wysypany. Na dwukółkę jedziemy to rozładować, stoi przyczepa awaryjna. Tam Szymon kosi. A my mamy czubatą dwukółkę do wysypania. Ile jest? Walić. Nie ma tragedii, kurwa.
Ale jakbyś miał tak jak tam przy stodole, to kurwa za trzy zbiorniki to.
A to to tam gdzie było ładne, tam gdzie było ładne, to pół hektara nie ma, bo wymokła. Woda stała miesiąc czasu.
Tam chyba było to miejsce, gdzie ty się zajebałeś tym torem.
No tu jest porażka, nie pszenica, no to ja poradzę. Taki rok, kurwa.
Ale są miejsca, gdzie jest zajebista. O, tutaj jest takie miejsce.
No bo tu gdzie jest mokro. Jak było mokro, tak jak tutaj, to jest ładna pszenica, nie? Tam było mokro, to wymokło, kurwa, pół hektara, bo woda stała miesiąc czasu. A tu gdzie górka, to pioch był i nic nie wzeszło praktycznie.
Tu jest dobra w miarę taka, nie? To by ci sypało.
I tu jest obsada, tu wzeszła chociaż, nie? A tam...
A zobacz, sypie lepiej jak u... A teraz nie zobaczysz.
Teraz już nie widzę, bo jest pełna szyba.
Ale le leci lepiej jak u Kazia.
No kłosy ma ładne i sześciorzędowe. To jest sześciorzędowy kłos, nie?
No właśnie.
To nadrabia. No daj zobacz, tu jest ładna, a tu nie ma nic i chuj, tu wymokła. Mnie zadzieli. Tutaj też się za teren kopałem.
No dren jest zajebany, dlatego.
No.
Tu jest dobry drenaż, a tutaj jest zajebany.
Na przyczepie doschnie. Wejdzie na dwie przyczepy? Wejdzie.
Ej.
Już nie będę zwalał. Poczeka do poniedziałku albo coś, do garażu wstawi i niech odetchnie trochę. Bo zielonki trochę jest.
Skąd ty tych garaży nabierzesz? Dopiero co wysypałeś owiec do garażu, gdzie ty kurwa kolejny garaż weźmiesz?
Mam jeszcze wiatę i garaż.
Ja wiem.
A to pszenżyto cośmy sypali do, na oddzielną dwukółkę, nie? Do wuja do stodoły jedzie teraz. John Deere'a wcale nie odpinałem, bo z tą krową się nie będę parował. Jedzie do garażu i się obrobimy trochę w polu i zaraz będzie szykowane do siewu. I na sprzedaż. Do, si do siewu.
Kto to kupi? A, a zaraz ci zrobimy opinię, że nie kupuj tego kurwa.
A to wasze. <laughs>
Nie no, tamto to, to ci powiem, że sypało.
Drugi zbiornik pszenicy sypiemy, czyli tragedii nie ma. Ostatni zbiornik. Ostatni zbiornik.
A, bo to jest biały, on robi pęka pierdolony.
Godzina dwudziesta, wstawiamy ostatnią przyczepę z pszenicą. Tak to już wszystko zwalone, wszystko schowane. Została właśnie ta ostatnia i na dzisiaj koniec. Godzina dwudziesta, można zjeść śniadanie i spać. Wykąpać się i spać. Coś tam nagrałem, coś tam powiedziałem. Będą pożniwne vlogi z talerzowania, siania wapna, więc będzie to oglądać. Na dzisiaj to tyle. No, na dzisiaj to tyle. Oglądajcie poprzednie filmy. Czekajcie na nowe. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Ja wpycham przyczepę i można iść na wódkę. Hehe. Do zobaczyska.